Przede wszystkim zawierają bardzo dużo naturalnych związków, takich jak witamina C, flawonoidy, ale również olejki eteryczne i dzięki temu świetnie sprawdzą się w wzmocnieniu naszego układu odpornościowego, ale najbardziej znane są właśnie z wyprowadzaniu infekcji górnych dróg oddechowych oraz zatok. Moi drodzy, a oto właśnie młode pędy sosny, które znane są ze swoich właściwości prozdrowotnych. Przede wszystkim zawierają bardzo dużo naturalnych związków, takich jak witamina C, flawonoidy, ale również olejki eteryczne i dzięki temu świetnie sprawdzą się w wzmocnieniu naszego układu odpornościowego, ale najbardziej znane są właśnie z wyprowadzaniu infekcji górnych dróg oddechowych oraz zatok. Znane są właśnie z tych swoich właściwości przeciwantybakteryjnych, przeciwwirusowych. I w jaki sposób wykorzystać właśnie tą naturalną moc pędów sosny. Przede wszystkim zbieramy takie pędy maksymalnie do 15 cm wysokości i ściągamy z nich taką brązową otoczkę. Jedną szklankę takich pędów wrzucamy do słoika i na to dwie szklanki miodu. Najlepiej spadziowego, może być gryczany, również świetnie sprawdzi się lipowy. Blendujemy to wszystko razem i uzyskamy taką właśnie naturalną pastę. Ja sugeruję, żeby wzmocnić działanie antyseptyczne, dorzucić do tego jeszcze łyżeczkę kurkumy, sproszkowanego imbiru jako przyprawy oraz zmielonych goździków. To wszystko możecie przetrzymywać w lodówce w słoiku maksymalnie do pół roku, więc naprawdę długi okres ważności i spożywamy to w taki sposób 2-3 razy dziennie, płaską łyżeczkę, po prostu ją liżemy jak takiego cukiereczka lizaczka i pół godziny przed oraz pół godziny po sugeruję, żeby nie pić i nie jeść, właśnie po to, żeby wzmocnić efekt działania tej pasty właśnie w naszym gardle. To jest naprawdę bardzo prosty sposób, bardzo szybki, bardzo naturalny, ale również bardzo, bardzo silny. Więc zachęcam Was do tego. Oczywiście, jeżeli Wam podobają się moje treści, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie oraz dzielcie się Waszymi spostrzeżeniami w komentarzach.